Cześć, cześć. Witajcie moi kochani. Dzisiaj z cyklu pogadanki waszej wiedźmy Joanki chciałam porozmawiać o hejcie w internecie, dlatego że jest to zjawisko bardzo, bardzo powszechne i uważam, że bardzo, bardzo niebezpieczne, dlatego chciałam się do tego ustosunkować. To nie jest tak, że mnie hejt w internecie dotyka, dlatego że ja po pierwsze jestem człowiekiem, który jest dobrze osadowiony w rzeczywistości, w tym co robi, co lubi, co chce robić. Jak gdyby rozróżniam krytykę od hejtu, więc jeżeli powiecie, że nie wiem, nie jest mi dobrze w niebieskim kolorze, przyjmę to do wiadomości, aczkolwiek uwielbiam niebieski, więc i tak będę w tym niebieskim chodziła. Natomiast jeżeli znajdzie się taki hejt, który powie, jesteś głupia, brzydka i nie wiesz, co mówisz, to ja po prostu nie będę przyjmowała tego do siebie, bo wiem, jaka jestem i wiem również, że to powiedzenie, że jeszcze się taki nie urodził, który by każdemu dogodził, autentycznie ma odzwierciedlenie w rzeczywistości. Dlatego też ja się hejtem nie przejmuję. Tym bardziej, że tutaj na tym kanale mam y, włączoną możliwość y, dodawania komentarzy, ale tylko po mojej moderyzacji. Więc ja te komentarze wszystkie czytam i po prostu klikam, żeby je zaakceptować, dlatego że to jest kanał mój. Ja tutaj rządzę. Na moim kanale demokracji nie będzie i wszystkie osoby, które zachowują się wulgarnie, nawracają bądź wyrażają krytykę w nieodpowiednich słowach, po prostu te komentarze nie ujrzą światła dziennego. Nie chodzi o to, że chcę robić sobie tutaj taką otoczkę, wykasowując negatywne komentarze, dlatego że jeżeli one się pojawiają, a są kulturalne, zwracają mi na coś uwagę, bo na przykład źle coś powiem, albo źle wymówię jakąś nazwę, albo no ktoś jakoś uważa i ma do tego prawo, ale na przykład nie jest to osoba, która loguje się pod różnymi nikami, którą nie da się zablokować, która tylko siedzi i ogląda filmy po to, żeby je zhejtować, tylko wyraża ogólnie krytykę. Tak trafiłam nawet przypadkiem na ciebie, ale uważam, że to, to i tamto. Takie komentarze ja oczywiście zatwierdzam, bo każdy ma prawo do swojego zdania. Natomiast, tak jak mówię, tutaj nie będzie demokracji i tutaj królowa <laughs> jest tylko jedna. Na szczęście ja zarządzam tym kanałem i nikt inny, więc nie pozwolę sobie na to, żeby ktoś nawracał, krytykował moich widzów, hejtował moich widzów, hejtował moją osobę w zupełnie niewybredny sposób. Oczywiście to jest tak, że o każdym źle się mówi. Tylko osoby, które nie istnieją, nie są obgadywane i nie ma tutaj jakichś rozmów na, na, na ich temat. <clears throat> Ale ja wiem, że ja po prostu coś robię. Ja staram się jak umiem, jak potrafię. Raz mi wychodzi lepiej, raz mi wychodzi gorzej.
Ale naprawdę staram się, żeby ten kanał się rozwijał, żeby było to po mojemu, żeby to było takie, jakie ja jestem, więc już z założenia nie musi się każdemu podobać. Natomiast ja myślę, że no niestety te osoby, które hejtują na internecie, różne osoby i, i również moją osobę, to są takie osoby, które w realnym życiu nie potrafią odezwać się ani słowem. Tutaj mają tą bezpieczną granicę internetu, który to jak, jest jak zasłona dymna, więc tutaj można pokazać, jaki to ja jestem chojrak. Natomiast jeżeli chodzi o mm, życie realne, zazwyczaj są to osoby zastraszone, niekoniecznie głaskane po główce, ale nie potrafią się w swojej i słusznej sprawie odezwać. Y, oczywiście krytyka jest najłatwiejsza. Y, gdzieś kiedyś ktoś powiedział, pewien mistrz, że najtrudniej jest zrozumieć, łatwiej jest krytykować. Najprostsza sprawa. A ja nie kieruję się prostymi ścieżkami. Nawet jeżeli trafiam na kanał, który jest dziwny, albo na film, który mi się nie podoba, nie za bardzo wyrażam swoją opinię, dlatego że on jest jakiś, ktoś podjął próbę, podjął ryzyko i tej osobie należy się szacunek za to, że nie siedzi w kącie z tyłkiem na kanapie i nie ogląda telewizji, że coś robi, że ma swoją pasję. Dlaczego poruszam ten temat? Bo tutaj nie chodzi o mnie. Tak jak mówię, ja sobie zmoderuję komentarze, przez nie płakać nie będę. Mój kanał jest moim królestwem i tak właśnie. Natomiast bardzo często słyszycie, że przez opinie czy kolegów, czy koleżanek, czy przez jakieś dziwne zdjęcia, czy przez właśnie jakieś dziwne krytyki, młodzi ludzie pozbawiają się życia. I to jest ważne, żebyście pamiętali o tym, że wasze dzieci mogą stać się ofiarami hejterów, stalkerów, czy jak to się nazywa, mobbingu. Musicie je na to przygotować. Moja mama przygotowała mnie bardzo dobrze, nie wychwalając mnie pod niebiosa, tylko krytykując w momencie, kiedy trzeba, a jednocześnie podnosząc i umacniając poczucie własnej wartości. I ja myślę, że wy powinniście również ze swoimi dzieciakami rozmawiać na ten temat, bo dzieciaki dopiero wchodzą w to życie, nie mają ukształtowanej osobowości duszy. Około trzydziestego piątego roku życia dopiero się ta dusza tak gruntuje w swoim, w swoich możliwościach. Te dzieciaki um, są często słabe jeszcze, bo to są roślinki, które trzeba pilnować i podlewać. I bardzo ważne, żebyście wy je wzmacniali, yy, bo nie, nie pozbędziemy się hejterów. Ludzie są nie psi, ale mało lepsi. Niestety. Natomiast możemy się na tyle umocnić, żeby nie było potem z tym problemu. To jest tak, nie to jest tak samo jak z magią. Nie będzie tak, że ktoś nas nie zaatakuje, czy nie rzuci klątwy, czy uroku. Ale my możemy mieć taką energetykę i taką aurę, że to już po prostu nie będzie problematyczne, bo będziemy mieli silną tarczę ochronną. Ochrona przede wszystkim. Nie każdy ma twardy tyłek, tak jak ja.
Gdyby tak nie było, to zupełnie bym nie robiła tego, co robię. I muszę przyznać, że na początku, kiedy na forum Gazety Prawnej Wyborczej, to jest takie forum duże, były jakieś opinie na mój temat kompletnie niezgodne z prawdą. I nie, że źle wróżę. Okej, nie każdemu się musi podobać, tylko na przykład, że jestem droga. Droga to jest asfaltowa po pierwsze, a po drugie to w porównaniu z koleżankami i kolegami naprawdę mam fajne stawki. Zresztą możecie się o tym przekonać, wystarczy zadzwonić do księgarenki Cud. Natomiast mnie to bodło. Potem to przestałam czytać, a teraz to bym mogła przeczytać wszystko i ja, przede wszystkim ja wiem, jaka jestem. I tak też uczcie swoje dzieciaki, żeby potem nie było problemów. Poruszam również ten temat dlatego, że nie chcę godzić się na brak um, zrozumienia. Nie mam tolerancji dla wszelkiego rodzaju izmów, nazizmów, faszyzmów. Nie ma czegoś takiego, że jednostka może rządzić i coś narzucać drugiej jednostce. To jest tak samo, jakby mi ktoś powiedział, że mam być w kitce, albo być w koku, albo być w rozpuszczonych, bo tak jest mi ładnie. Okej, no kurczę, no masz tą władzę w tym paluszku, że możesz w tym touchpadzie swoim pyknąć i możesz tego nie oglądać. A ja będę sobą, dlatego że czasem jestem w lepszej formie, czasem w gorszej, czasem mądrzejsza, czasem głupsza, czasem w rozpuszczonych, czasem w koku. Prosta sprawa. Także tego rodzaju hejty naprawdę nie będą dopuszczane na ten kanał, to na pewno, ale to nie chodzi o ten kanał, bo ja sobie z tym poradzę. To chodzi o wasze dzieciaki i o was samych, żebyście się tym po prostu nie y, przejmowali. Ym, cokolwiek mi ktoś powie, to ja y, mogę posłuchać i zastanowić się, czy nie ma racji, bo nie jestem alfą i omegą, aczkolwiek i tak na pewno będę robiła po swojemu. Jeżeli uznam, że to, co robiłam, faktycznie jest złe i ktoś mi dobrze doradził, podziękuję i zmienię. Natomiast jeżeli uznam, że jest to rada, która nie trafia do mojego serca, to i tak będzie ten kanał wyglądał w ten sposób, jak wygląda i ja będę się zachowywała tak, jak się zachowuję do tej pory, po prostu. Wy mnie bierzecie taką, jaką jestem, czyli prawdziwą, czyli nieprzesadzoną, czyli niezmanierowaną metkami, drogimi produktami, ezoteryką, która widzi w przestrzeni i jest tak uduchowiona. Nie, dlatego że ezoteryką jest życie, a życie jest ezoteryką. I wy mnie bierzecie taką jestem, ja, jaką jestem. Ja nie będę udawała nikogo innego, a gdybym zaczęła, to proszę mnie kopnąć w tyłek. <laughs> Nie, nie sądzę, nie sądzę.
dziesięć lat temu, jak dostałam się do telewizji, po roku czasu moja koleżanka, składając mi w szkole jeszcze życzenia wigilijne, powiedziała: nie wiem, czego ci życzyć, życzę ci wszystkiego najlepszego i jeżeli to cię nie zepsuło, sława, w cudzysłowiu, sława cię nie zepsuła, to już nic cię nie zepsuje. I tego się będę trzymała, bo myślę, że jest to zgodne z prawdą. Także ja na tym kanale robię, co zechcę, bo jest to mój kanał <laughs> i będę robiła, co zechcę, aczkolwiek słucham rad, bo na przykład no, nagrywałam filmy odpowiedzi na es em esy i miałam świadomość fatalnego dźwięku i fatalnej jakości obrazu. Słuchacz mi doradził słuchaweczki, teraz kupiłam kamerkę, która ma wbudowany mikrofon. Nie była to droga inwestycja, bo osiemdziesiąt złotych. I jest poprawiona jakość. Ja miałam tą świadomość, tylko nie wiedziałam, jak sobie poradzić, więc wy mi również pomagacie. Ale hejterów na ten kanał nie dopuszczę i dlatego ja się czasem zastanawiałam nawet, czy nie odblokować tych komentarzy, żeby pojawiały się od razu, ale stwierdziłam, że nie ma takiej potrzeby, bo ja chcę, żeby to było mądre miejsce, gdzie my się tu spotykamy, ucząc, rozmawiając. Ja sobie robię tą swoją telewizję dla was. Patrzcie sobie, jak żyję, że można tą magię w życie włożyć, że to jest właśnie takie, nie inne. Trzeba pamiętać również, żeby nigdy z tej swojej ścieżki nie zawracać. Każdy ma coś do przerobienia, każdy ma coś do przejścia i nasza ścieżka jest dla nas najwłaściwsza. Z tymi wszystkimi błędami, które robimy, a nie muszą być naświetlane i wytykane palcem, jak i również z rzeczami, które nam się udają. Trzeba robić wszystko to, czego się oczekuje od siebie i z-, wypływa z głębi serca, nawet w momencie, kiedy ktoś nas krytykuje, bo to, to już jest raczej jego problem. Oczywiście robimy to, co chcemy, ale zgodnie z wikkańską radą, rób co chcesz, lecz nie krzywdź nikogo. Ym, oczywiście najłatwiej jest hejtować, bo najłatwiej jest siedzieć na tyłku i najłatwiej jest mieć swoje racje zza monitora komputera, krytykować, co ktoś coś zrobił, ale ja proponuję tym wszystkim hejterom, żeby sami ruszyli tyłki i cokolwiek robili, bo ja chcę coś robić. Czasem mi wychodzi, czasem mi nie wychodzi, ale przynajmniej robię, co lubię. I tego uczcie swoje dzieci, bo my sobie damy radę. Ja sobie dam radę, wy możecie sobie dać radę, ale dzieciaki wchodzą w to życie i mogą być z tym problemy. Wiecie, ile jest w telewizji doniesień o tym, że ktoś małoletni, nie wiem, czternaście lat wiesza się nastolatka, bo nienawidzi jej środowisko. To jest taki wiek, że dzieciaki chcą być akceptowani w grupie. Ja już nie mam takiej potrzeby. Jestem akceptowana dobrze, nie jestem drugie dobrze, żyję po swojemu. I zawsze wiadomo, że pięćdziesiąt procent społeczeństwa będzie cię uwielbiało, pięćdziesiąt procent nienawidziło. Świetnie. Ale to nie jest ważne. Tylko z tym przesłaniem do was mówię, uczulajcie swoje małolaty. To naprawdę dawajcie im poczucie własnej wartości, bo to jest najważniejsze. Mówiła do was wróżka Joanna o hejcie w internecie. <laughs> Do zobaczenia. Pa, pa.